Zapewne niewielu mieszkańców naszego miasta wie, że w zbiorach Towarzystwa Ochrony Zabytków Kolejnictwa i Organizacji Skansenu Pyskowice znajduje się wyjątkowy parowóz TY42 numer 24. Parowóz uratowany przed złomowaniem i doprowadzony przez członków towarzystwa do stanu pełnej sprawności technicznej, uznany jest dzisiaj za najładniejszą lokomotywę parową w kraju. W ubiegłym roku zdobył on złoty puchar na Międzynarodowej Gali Parowozów w Jaworzynie Śląskiej. Parowóz ten wystąpił w trzech produkcjach filmowych, prowadził pociągi specjalne, brał udział w inscenizacjach historycznych, wystawach i pokazach, zwłaszcza na Dolnym Śląsku. Niestety, maszyna ta nie ma szczęścia w Pyskowicach, gdzie została przywrócona do życia. W dalszym ciągu nie jest rozwiązana kwestia skansenu kolejowego. Brak zainteresowania i pomocy sprawił, że od 15 lat Towarzystwo Ochrony Zabytków Kolejnictwa i Organizacji Skansenu w Pyskowice, pomimo zgromadzenia pokaźnej kolekcji zabytkowego taboru kolejowego, boryka się z problemami lokalowymi. Obiekty byłej parowozowni i wagonowni PKP w Pyskowicach nadają się jak najbardziej, by w nich utworzyć skansen kolejowy z prawdziwego zdarzenia. Skansen, który byłby atrakcją turystyczną nie tylko w regionie, ale też w całym kraju. Osobiście chcę mocno zaangażować się w utworzenie takiego skansenu na terenie Pyskowic.
Ten parowóz.